Start.
Znajdujemy się w sypialni studentki uczelni artystycznej. Właścicielka chciała, aby pomieszczenie nawiązywało stylem do jej ulubionych loftów. Brakowało jej również biurka do pracy. Podstawowymi kolorami we wnętrzu są chłodne barwy, różne odcienie szarości, przegaszone błękity. Właścicielka pokoju ma sentyment do staroci. Do zrobienia biurka posłużyła nam stara skrzynia, której chcieliśmy dać drugie życie. Skrzynia została oczyszczona i polakierowana. Szuflada została zmontowana z płyty MDF i przykręcona do bocznej ściany skrzyni, pomalowanej na biało. Tak przygotowana skrzynia została ustawiona na prostych kozłach z możliwością regulacji wysokości. Twórczość artystyczna mieszkanki znalazła swoje miejsce w nowej aranżacji. Zmiana aranżacji wprowadziła odpowiedni klimat w pokoju, który służy także jako pracownia.